Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na pogadankę. Będziemy rozprawiać się z mitami, które krążą na temat minimalistów. Kiedy zaczęłam zgłębiać tematy minimalizmu, sama zaczęłam upraszczać swoje życie, wyrzucać rzeczy, które są totalnie zbędne w moim domu. I niejako zaczęłam się stawać minimalistką. Zaczęłam się spotykać z różnymi teoriami, z różnymi mitami, spostrzeżeniami na temat minimalistów, które tak naprawdę w ogóle nie są prawdą. Natomiast cały czas gdzieś krążą, często się z nimi spotykam, dużo osób ma jakieś takie mylne wyobrażenia właśnie na temat minimalistów, więc dzisiaj z tymi mitami chciałabym się rozprawić, opowiedzieć Wam, jak to właściwie jest z tym minimalizmem. I pierwszy mit, który najczęściej jest powielany i gdy wpiszemy hasło minimalizm do internetu, to pierwsze, co nam się pojawia w grafikach, to oczywiście idealne, takie minimalistyczne wnętrza, totalna prostota. Wnętrza wręcz praktycznie puste, dosłownie z niewielką ilością mebli, czasami bez mebli. Bardzo one są takie proste, estetyczne i trzeba rozróżnić minimalizm estetyczny od po prostu minimalizmu, kiedy upraszczamy swoje życie, szukamy tego, co jest dla nas ważne, próbujemy się odgracić z rzeczy, ze związków, relacji, wszelkich innych zajęć, które są nam zbędne, które zabierają nam czas i właśnie gdzieś sprawiają, że nie mamy czasu na to, co jest dla nas ważne. Minimalizm estetyczny to jest coś, co jednym się może podobać, drugim nie. Ktoś może być minimalistą i rzeczywiście takie estetyczne, proste wnętrze mieć i może mu się to podobać, może się czuć w takim wnętrzu dobrze, ale to nie znaczy, że każdy minimalista w takim wnętrzu będzie mieszkać. Ja jestem bardzo dobrym przykładem tego, że mimo, że jestem minimalistą, za taką osobę od jakiegoś czasu się uważam, to mimo wszystko nie żyję w totalnej prostocie. Stawiam w swoim mieszkaniu na takie rzeczy, które po prostu mi się podobają. Lubię, kiedy wnętrza mają bardzo dużo roślin i cały czas moja kolekcja się powiększa i tutaj w ogóle nie panuje minimalizm, ale to wcale nie wyklucza tego, że nie mogę być minimalistką, skoro mam dużo roślin. Chodzi o to, żeby znajdować właśnie w życiu te rzeczy, które są dla Was ważne, a pozbywać się tych, które są niepotrzebne i które gdzieś od tych rzeczy ważnych Was odwodzą. Więc minimalizm estetyczny, minimalizm we wnętrzach to coś zupełnie innego i pamiętajcie, że jeżeli ktoś jest minimalistą, to nie znaczy, że musi mieć właśnie takie proste, klasyczne, czyste, zadbane mieszkanie. A propos właśnie wnętrz, jeszcze jedna rzecz. Często się spotykam z taką opinią, z takim przekonaniem, że minimaliści mają <laughs> zawsze posprzątane. I to też nie jest prawda, bo możecie mieć mało rzeczy, ale jeżeli one nie będą odkładane na swoje miejsce, jesteście typem bałaganiarza, to nawet mając mało rzeczy, możecie mieć bałagan w domu, więc minimaliści wcale nie mają zawsze posprzątane. U nas na przykład jest tak, że Niko, mój syn starszy, bardzo lubi się bawić Na kanapie u nas w dużym pokoju. On nie przebywa w swoim pokoju podczas zabawy. On zawsze wszystkie graty, wszystkie swoje zabawki przynosi właśnie na kanapę. One potem podczas tej super zabawy zaczynają lądować na ziemi, pod kanapą, no i ogólnie się rozprzestrzeniają po całym dużym pokoju. Więc niestety, ale ciężko jest utrzymać porządek przy dzieciach, szczególnie tak małych. Natomiast jeżeli nauczymy się takiego nawyku odkładania właśnie rzeczy na miejsce i uczenia dzieci, że po skończonej zabawie zanosimy zabawki znowu z powrotem na swoje miejsce, to ten porządek da się utrzymać. Ja kiedyś też nagrałam Wam taki krótki odcinek o tym, jak utrzymać porządek w domu, jak mieć zawsze czysto. Takie szybkie sposoby właśnie na porządek w domu. Jak nie zapomnę, podlinkuję Wam ten film w opisie, może Wam się przyda, może coś znajdziecie w nim dla siebie. Ale pamiętajcie, jeżeli nie wyrobimy sobie takiego nawyku odkładania rzeczy na miejsce, to nieważne ile tych rzeczy będzie, jak mało, to i tak bałagan się będzie tworzyć, więc minimalizm wcale nie równa się porządek. Dużo osób, szczególnie na początku swojej drogi z minimalizmem, ma takie przekonanie, panuje taki mit, że jeżeli odgracimy swoje mieszkanie, to zrobimy to raz na zawsze i będziemy mieć w końcu święty spokój. A niestety tak to nie działa, bo minimalizm to jest proces. Jesteśmy ciągle bombardowani z różnych stron czymś takim, że powinniśmy ciągle coś nowego kupować. Jesteśmy bombardowani reklamami w internecie, w telewizji, spotykamy się ze znajomymi, podpatrzymy coś u kogoś i właśnie to nie jest tak, że odgracimy mieszkanie raz na zawsze i później jesteśmy minimalistami i mamy ciągle po prostu odpowiednią ilość rzeczy, tylko to jest proces, to jest droga. Więc warto sobie to uświadomić już na samym początku, że ciągle będziemy narażeni na takie sytuacje, że ktoś będzie wymuszać na nas poniekąd to, że musimy kupić coś nowego. Producenci starają się ciągle wypuszczać jakieś nowe modele różnych produktów, co powoduje właśnie, że już zapala się nam gdzieś w głowie lampka, że może ja ten nowy sprzęt potrzebuję. Więc mimo, że się odgracimy, to pamiętajcie, że minimalizm to poniekąd walka właśnie ze sklepami, z trendami, z różnymi promocjami i musimy po prostu cały czas panować nad tym, żeby się nie dać złapać w tą pułapkę i nie zacząć robić zakupów niepotrzebnych, kompulsywnie pod wpływem różnych emocji. Więc niestety chciałabym Wam powiedzieć, że odgracicie się, zrobicie porządek, pozbędziecie się niepotrzebnych rzeczy i tak już pozostanie, ale niestety tak nie jest. I ciągle niestety będziemy widzieć w różnych miejscach reklamy, nowe produkty, będą nas one bardzo kusić i to tylko od nas zależy, czy je kupimy, czy pozostaniemy właśnie na tej drodze minimalizmu.
I kolejny mit troszeczkę się z tym wiąże, czyli to, że wiele osób uważa, że minimalizm jest łatwy. Ja uważam, że to wszystko zależy od osoby, czy macie silną wolę, czy też nie. W moim przypadku minimalizm jest czasem jest łatwy, czasem jest trudny. Już Wam mówię dlaczego. Łatwy może być, jeżeli macie w domu takie rzeczy, których nie korzystacie, z których nie korzystacie, których nie lubicie i jesteście w stanie się ich szybko pozbyć. Trudność przychodzi wtedy, kiedy musicie się pozbyć rzeczy nieużytecznych, które się kurzą, ale są dla Was w pewien sposób sentymentalne, czy macie je z jakichś różnych powodów, które przypominają, że coś się skończyło, jakiś etap w Waszym życiu, więc wtedy rzeczywiście minimalizm może sprawiać trudność. Trudno może być również wtedy, jeżeli wcześniej kupowaliście bardzo dużo rzeczy, chodziliście na spacery po galeriach handlowych, po prostu żeby się przejść, a przynosiliście do domu kilka toreb z nowymi e, ubraniami, butami, kosmetykami. I ciężko może być Wam z takiego stylu życia zrezygnować. Ja też tak czasami mam, że coś mi się bardzo podoba, że natomiast no nie mam potrzeby, żeby tą rzecz kupić. Ja wiem, że coś już podobnego mam, co mi się sprawdza, więc po co kupować kolejną rzecz tylko dlatego, że mi się podoba. Gdzieś mimo wszystko walczę jeszcze ze sobą. To nie jest tak, że nagle jestem minimalistą i nie mam żadnych zakupowych problemów. Też się na tym łapię, że coś bym koniecznie chciała kupić, wymyślam sobie kilka powodów, dla których tą rzecz chciałabym mieć, a tak naprawdę w ogóle jej nie potrzebuję, więc raz jest łatwo, raz jest trudno, ale nie można powiedzieć, że po prostu minimalizm jest właśnie łatwy, że pozbędziecie się wszystkiego od tak i na tej drodze zostaniecie, bo cały czas będą sytuacje, które będą Was wystawiać niestety na próbę. Kolejny mit, z jakim się bardzo często spotykam, to to, że jesteś minimalistą, bo jesteś biedny, nie stać cię na różne rzeczy, więc uznajesz siebie za minimalistę. Albo wręcz przeciwnie, dużo ludzi uważa, że będąc minimalistą musisz mieć dużo pieniędzy, bo przecież minimaliści stawiają na jakość. A jak jakość, no to też produkty oczywiście muszą być drogie, markowe i tak dalej. Ja się zupełnie z tym nie zgadzam. Uważam, że minimalistą może być każdy, niezależnie od tego, ile ma pieniędzy w portfelu. Prawda jest taka, że często łapiemy się na tym, że kupujemy rzeczy tanie, bo po prostu jest okazja, promocja, bo przecież wydamy mniej. Natomiast te produkty okazują się wątpliwej jakości, szybko się psują i musimy tą daną rzecz znowu odkupić, wydając czasami więcej pieniędzy, niż jakbyśmy kupili od razu rzecz porządnej jakości, która kosztuje więcej. Czasami się tak zdarza, natomiast też musimy pamiętać o tym, że teraz jest taki przesyt produktów, jesteśmy bombardowani w internecie czy też w sklepach właśnie różnymi opcjami, że ciężko jest podjąć dobrą decyzję, żeby wydać rozsądną ilość pieniędzy, ale też żeby to była rzecz dobra jakościowo, więc po prostu musimy mieć oczy szeroko otwarte, sprawdzać produkty przed zakupem. Najlepiej nie podejmować pochopnych decyzji i starać się po prostu stawiać jak najbardziej na jakość. I często powielanym też mitem jest to, że jest jeden sposób na bycie minimalistą, czyli musicie mieć sto rzeczy albo najlepiej mniej, wtedy jesteście minimalistami. Jeżeli macie więcej, no to sorry, ale już do minimalistów nie, nie należycie. Ludzie próbują się zamknąć w jakichś sztywnych ramach. Ja nie rozumiem takiego podejścia. Ja nie uważam, że konkretna ilość rzeczy czyni z Was minimalistów, a jeżeli macie tych rzeczy więcej, bo po prostu są Wam potrzebne, bo po prostu je lubicie, to wtedy minimalistami nie, jest, nie jesteście. Zupełnie tego nie rozumiem. Ja uważam, że najważniejsze jest to, żeby mieć tyle rzeczy, ile potrzebujecie, ile wykorzystujecie, które lubicie i tyle. Jeżeli jest ich tysiąc albo jeżeli jest ich pięćdziesiąt pięć, to i taka opcja, i taka opcja jest fajna. Najważniejsze to to, żebyście się Wy z tym, co macie, po prostu dobrze czuli. I ostatni już mit, z którym też się dosyć często spotykam, to jest e, takie myślenie, że minimaliści nie kupują. Oczywiście oprócz jedzenia. E, Prawda jest taka, że minimaliści oczywiście, że kupują, ale kupują wtedy, kiedy coś potrzebują. To nie jest tak, że mam ochotę dzisiaj wyskoczyć sobie e, do galerii, pochodzić i jak coś mi się spodoba, to sobie kupię. Minimaliści kupują wtedy, kiedy rzeczywiście czegoś potrzebują. Ja na przykład wyleczyłam się już z szalonego kupowania kosmetyków. Kupuję dopiero wtedy dany produkt, kiedy poprzednik został zdękowany. I powiem Wam, że takie podejście u mnie się sprawdza. Ja się czuję dobrze, bo mam kosmetyki, których rzeczywiście używam, nic mi nie zalega, ale też nie mam takiego dylematu, co by tu dzisiaj nałożyć, jaki zrobić makijaż, tylko po prostu nakładam, robię makijaż tym, czy mam, czuję się w nim dobrze, komfortowo. Postawiłam na takie produkty, które mam sprawdzone, które wiem, że dobrze wyglądają i w których sama się dobrze czuję, więc same plusy. Warto po prostu minimalizm dopasować do siebie. Mam nadzieję, że te mity, o których Wam dzisiaj opowiedziałam, nie są tymi, które Wy powielacie, że macie inne zdanie na ten temat. Piszcie śmiało w komentarzach, jakie są Wasze opinie, jeżeli jesteście minimalistami, z jakimi Wy mitami się spotykacie na co dzień, co dla Was jest totalną bójdą, z czym się nie zgadzacie, a co inni powielają. Jestem ciekawa, jakie macie spostrzeżenia na ten temat. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak było, zostawcie kciuki do góry. Będzie mi oczywiście bardzo miło i mam nadzieję również, że widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa!